Witaj, duchu światła. Jeśli tutaj jesteś, oznacza to, że coś wyjątkowego ma wkrótce wydarzyć się w Twoim życiu. To nie jest zwykła wiadomość, ale ta, która została wysłana bezpośrednio przez anioły, specjalnie dla Ciebie. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś w swojej podróży życiowej, anioły chcą, żebyś wiedział, że coś niezwykłego wkrótce zmieni Twoje życie. Jeśli czujesz w sercu wdzięczność za dotychczasowe błogosławieństwa, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek, aby więcej osób mogło otrzymać tę transformującą wiadomość. Otwierając serce na te słowa, przygotowujesz się na przyjęcie błogosławieństw, które przynoszą niebiosa. Wiesz, nawet w najtrudniejszych chwilach, kiedy życie wydaje się chaotyczne, a wszystko jest dalekie, anioły są przy tobie. Są tutaj, aby przypomnieć ci, że zawsze jest światło, nawet gdy cienie próbują nas otoczyć. Może przez jakiś czas czułeś ciężar samotności, ból utraty lub smutek, który wkradał się w twoje serce. Może trudno było spojrzeć do przodu, a blizny z przeszłości były zbyt wyraźne. Ale teraz niebiosa wysyłają wiadomość nadziei. Coś wielkiego wkrótce się wydarzy, a ty nie jesteś już sam. Boska obecność jest z tobą, prowadzi twoje kroki i przywraca twoją wiarę. To moment głębokiej transformacji. Anioły proszą cię, abyś otworzył serce na przyjęcie błogosławieństw, które nadchodzą. Teraz masz szansę na nowe, cudowne życie. Niezależnie od tego, co działo się w przeszłości, to, co naprawdę się liczy, to to, że teraz masz okazję żyć czymś wyjątkowym. Pozwól sobie na uwolnienie się od starych ran i przyjęcie pokoju, który wkrótce wypełni twoje życie. Jeśli wierzysz w moc Bożej miłości, to teraz anioły mówią, że twoje życie miłosne, które przez długi czas mogło wydawać się oddalone lub pełne rozczarowań, zaraz przejdzie transformację. Napisz w komentarzach wdzięczność dla wszechświata, ponieważ w ten sposób otworzysz się na pozytywną energię, którą anioły przynoszą do twojego życia. To, co wydawało się utracone, teraz zostanie przywrócone. Nie ma znaczenia twój wiek. Prawdziwa, szczera i czysta miłość nie zna granic. Nie zależy od liczb ani ograniczeń. Miłość jest uniwersalnym językiem, który pokonuje wszelkie przeszkody.
Jest czymś, co wykracza poza jakiekolwiek ludzkie miary, czymś, co trafia do duszy i istoty tego, kim jesteśmy. Miłość nie zależy od wielkich gestów, ale od małych, codziennych działań. Ta miłość nie ma ograniczeń. Pojawi się w niespodziewany sposób, często przez kogoś, kto początkowo wydaje się być zupełnie inny od nas, ale właśnie ta różnica sprawia, że połączenie jest silniejsze. Ktoś wyjątkowy jest w drodze i ta osoba jest bliżej, niż myślisz. Anioły zapewniają, że niezależnie od twojej drogi życiowej czy doświadczeń z przeszłości, prawdziwe połączenie jest w zasięgu ręki. Ta osoba będzie w stanie dostrzec twoje wewnętrzne niepewności, zrozumie twoją istotę i, co najważniejsze, zaakceptuje cię całym sercem. Naturalne jest, że po wielu rozczarowaniach stajemy się ostrożni. Strach przed nowym, przed miłością, która wydaje się ryzykowna, może sprawić, że wątpić będziemy, czy warto zaufać. Ale anioły proszą cię, abyś otworzył swoje serce na nowo. Ta osoba, która zbliża się do ciebie, będzie inna. Przyniesie ogromne światło do twojego życia i nie będzie to tylko chwilowa radość, ale trwałe, głębokie szczęście. Miłość, która ma wejść w twoje życie, będzie silna na tyle, by uzdrowić stare rany i wypełnić pustki, które wydawały się nieuleczalne. Nie chodzi tu o wielkie gesty, ale o małe, codzienne przejawy troski i uwagi. Kiedy ta osoba wejdzie w twoje życie, coś głęboko w tobie zacznie nabierać sensu. Ta osoba, choć może młodsza, przyniesie ogromną radość do twojego życia. Choć życie nauczyło cię ostrożności, anioły chcą, abyś wiedział, że prawdziwa miłość nie ma granic wiekowych. Opiera się na czystych uczuciach, na sercach, które łączą się ponad ograniczeniami. Miłość nie zależy od cyfr, ale od tego, co nasze serca są w stanie poczuć. Ta miłość może przyjść z miejsca, którego się nie spodziewasz, i ważne jest, aby być gotowym, by ją dostrzec, niezależnie od wyglądu czy wieku. Zostaw lajka i włącz powiadomienia, aby otrzymać więcej wiadomości, które mogą rozświetlić Twoją drogę i przynieść pokój Twojej duszy. Uwierz, miłość, która zbliża się do Ciebie, będzie silna na tyle, by pokonać każdą przeszkodę. Ta miłość będzie lekka, prawdziwa i przyniesie pełne szczęście do Twojego życia. Ta osoba nie przyjdzie, by zmienić to, kim jesteś, ale by pokazać piękno tego, co już jest w tobie.
Prawdziwe zaakceptowanie następuje, gdy ktoś dostrzega duszę, wewnętrzną istotę, a to właśnie ma się wydarzyć w Twoim przypadku. Ta osoba, z ogromnym sercem i zdolnością do bezwarunkowej miłości, stanie się kluczem do nowego etapu. Miłość, którą masz otrzymać, będzie błogosławieństwem od Boga. To nie przypadek, że ta wiadomość dotarła do ciebie właśnie teraz. To moment uzdrowienia, czas, w którym przygotowujesz się na przeżycie pełni miłości i pokoju, które przygotowały dla ciebie anioły. Przyszłość, którą anioły mają dla ciebie, jest pełna szczęścia, spokoju i miłości. Proszą cię, abyś zaufał temu procesowi. Niezależnie od tego, co wydarzyło się w przeszłości, wszystko, co przeszedłeś, miało wyższy cel. Cierpienie było przygotowaniem na coś wspanialszego. Kiedy otworzysz się na tę nową szansę, szczęście stanie się obfite, miłość odrodzi się, a twoje życie zmieni kierunek. Napisz w komentarzach: jestem gotów na miłość od aniołów, aby wzmocnić tę energię transformacji. Anioły proszą cię, abyś nie pozwolił, by strach, wątpliwości czy niepewność cię zdominowały. Uwierz w moc miłości, która ma moc odmienić twoje życie, ponieważ jest ona niezmiernie potężna. Teraz nadszedł czas na zmianę, a to, co jest dla ciebie przygotowane, jest dużo większe, niż sobie wyobrażasz. Miłość, którą Bóg przygotował dla ciebie, nie ma barier, nie ma ograniczeń i nie zna czasu. Wiek nie będzie przeszkodą w tym, byś doświadczył miłości w jej najczystszej i najprawdziwszej formie. Kiedy pozwolisz sobie na to, ta transformacja nastąpi szybko i intensywnie. Przyszłość teraz rysuje się w cudownych barwach. Anioły są tutaj, aby przypomnieć ci, że zasługujesz na wszystko, co wkrótce przyjdzie. Teraz nadszedł czas na przygotowanie. Nowa era zaczyna się dla ciebie. Era pokoju, miłości i spełnienia. Błogosławieństwa nieba opadają na twoje życie. Anioły proszą cię, abyś nadal wierzył, nadal pozwalał sobie na przyjęcie wszystkiego, co wszechświat ma ci do zaoferowania. Nigdy nie zapominaj, że miłość to siła, która porusza wszechświat, a twoja podróż zaraz stanie się jeszcze piękniejsza. Niech pokój będzie z tobą, a błogosławieństwa Pana niech oświetlą twoją drogę. Niech miłość i światło aniołów wypełnią twoje serce i przyniosą spokój, na który zasługujesz. Amen.